Cześć Piotruś, co tam u ciebie słychać?
To się dopiero okaże.
Pomachaj, pomachaj.
Akurat nie jest problem, żeby coś było dłuższe od ciebie, no ale okej, no.
A byliście tam, tam gdzie ja zostawiłem te belki? W miejscu.
Gdzie?
Tam te drzwi są.
A to już poszedł ten Kacper gdzieś tam.
Ty wiesz co, może Krzysiek, zobaczymy tam z tyłu, bo może mają jakieś niepocięte jeszcze te.
No idę z tyłu właśnie zobaczyć.
Bo to jest śmiech, to takim czymś to możemy podpierać, wiesz co, nie?
Co tam, położą coś?
To się nie wiem. To nie znajdziemy. Siad.
Nie, to nie, że zginie, tylko żeby nie dostał kamieni.
Dobra, ja schodzę tamtą dziurą. Coś zawalę sobie.
Słuchaj, ja...
Weźcie te starsze fanty, wysypcie gdzieś na bok i kastrę. Przygotujcie.
Tak jest, pan. Krzysztof. Radio to sobie tu gdzieś leży, jakby krzyczeli, co się dzieje.
O, tyle połóż.
A tutaj położymy, jest już.
To tam głęboko?
Nie, to jest tutaj zaraz.
Dzień dobry. Panie, i naceluj na mnie, na moją twarz.
Mhm.
<clears throat> Jestem ostry?
Teraz tak.
Witajcie drodzy widzowie, witajcie dobrzy ludzie. Z tej strony Piotrek, Fundacja Latebra. Witam Was w Wilczym Szańcu, czyli temacie, który nawet nie powiem, że lubicie, a uwielbiacie z zrozumiałych względów. Dzisiaj będę nagrywać dla Was materiały na trzy w zasadzie odcinki o różnych tematach. Jeden temat to są poszukiwania w terenie, czyli generalnie druga, trzecia strefa. Drugi temat to jest kontynuacja prac przy kotłowni w obiekcie numer 3, czyli to, co nam sypało ostro fajnymi fantami. Teraz chłopacy się przygotowują do zabezpieczenia stropu. No i trzeci temat, no to okolice bunkra numer 13, gdzie w zeszłym roku z ekipą Templum robiliśmy badanie dosyć sporego prostokąta, bo chyba 17 na 24 metry.
Wyszły nam takie dwa obrysy w ziemi regularne o kształcie prostokąta. I teraz chcemy to potwierdzić, chcemy przeprowadzić pełne badania już innym sprzętem. Będzie sprzęt przywieziony przez ekipę Relikte der Geschichte. Będzie to Terovideo. No i zobaczymy, jak to działa w terenie. Wstępnie wczoraj widziałem próby jakby badań. Coś wykazało, ale to było za krótkie badanie, za małe badanie, dlatego teraz zobaczymy już na terenie, gdzie wiemy, gdzie jest fragment tej anomalii, czy ten sprzęt nam to potwierdzi. Jeżeli nam to potwierdzi, kontynuujemy badania i wykonujemy działania na... Ktoś mówił przez radio, nie? To się może nagrywać. <clears throat> Tu Piotrek, ktoś wzywał? Chłopaki z Relikte się wywołują. Będziemy kontynuować te badania, jeżeli ta anomalia zacznie nam znowu wychodzić, jeżeli się potwierdzi nam to poprzednie badanie, no to będziemy robić sondażowy wkop, zobaczymy, czy faktycznie tam tylko warstwy ziemi się różnią, na przykład po tym, jak stał jakiś barak u góry, po którym teraz nie ma śladu, czy też może faktycznie znajduje się jakieś pomieszczenie pod ziemią, bądź jakaś żelbetowa, betonowa, zbrojona, jakakolwiek inna płyta, która mogła pełnić rolę utwardzenia terenu pod składowanie materiałów budowlanych do budowy obiektu numer 13, czyli schronu Adolfa Hitlera i schronu Martina Bormanna.
A ty taki duży? Coś? Tam na tym mówił? Wieszak. Albo od kabla.
Albo od kabla.
Poszło. O! Tu kurczę, nie masz życiu?
Telefon uważaj.
Dobra!
Dobra, idzie.
Momencik!
Koledzy podczas poszukiwania natrafili na takie dziwne miejsce w ziemi. Nie wiadomo, czy to studnia, co to jest. Co tam widzisz, Jurku?
Jest studnia. Wiesz co? Niżej jakby to była rura kamionkowa?
A bo i niekoniecznie.
Ile to tam w głąb schodzi?
Metr na pewno. Śmiało. Jeszcze to jest głębiej, wiesz? Ja nie wiem, czy to nie jest to, co tutaj leży na wierzchu. Znaczy na wierzchu. Wykopane to nie jest pokrywa od niej.
Aha.
Bo to się załamuje pod tym. Ale to idzie głębiej na pewno. I na pewno jest okrągłe. No to jest ciekawe. Nie, tu pod spodem nic nie ma. Tu mamy... Tak. Może być właśnie pokrywa. Ona się sklinowała.
No dobrze, to co? Do rozkopania.
To jest.
Już tam ładnie wygląda.
Tak?
No.
No nie wiem, pierwszy raz słyszałem tak dobrze na przyjechał. Tego kurwa i wróciłbym na do domu.
Nie. Ania 2 dni się pakowała. A ja pół godziny przenosiłem bagaże.
A.
I to jest wypad na weekend. Moje wyjazd.
Tak, mamy do tych. To jest zawias.
To jest na Zawias.
Nie, to jest zawias.
A no, to drzwi, jest framuga.
Patrz, drugi.
Tak.
Tylko ten jest do urwania, wiesz, on się urywa.
Piotruś!
Piotruś!
Jest tam.
Co mamy? Ościeżnicę jakoś?
Tak.
Tylko ten się urywa, wiesz, tam go nie wsunie. To do tamtej będzie, do tej drugiej.
Nie łap za zawias.
Tam jest ten. Z tamtej strony się leży.
Jest napis.
A, faktycznie, no.
Bicia producenta.
Broiler.
No faktycznie, nie? Taka klamra spinająca.
Skałą.
Jak tam?
Cały czas.
Gruzują.
Co tam ciekawego macie?
Los gruzos. No dużo gruzu na razie.
Gdzie jest ta szufla?
Tam dalej, przy średnicą.
Tam leży. Tam dalej przy złomie.
Uchwyt.
Uwaga!
Więc mamy komplet. To, co z tego zostało.
Okej.
Krzysiek, mieliśmy kończyć, ale w tym momencie to tak powiem ci.
Zostało ci jeszcze, panie.
3 minuty.
No, ci powiem dokładnie. No, masz rację. Ty to masz.
6,57.
Tak. 3 Minuten noch. Nichts mehr.
Nie ruszę tego.
Ale tu się czasnąłem, nie spodziewałem się, że myślałem, że tędy wchodzę, wiesz?
Co masz?
Co? Gdyby to nie było tak głęboko, to bym powiedział, że pazłotko po turystach.
<laughs> Tylko że tu był wcześniej wyrzucony metr sześcienny ziemi.
Tylko jest to niemożliwe, bo przed chwilą to było tak wszystko na równo. Więc nie ma opcji, żeby to było po turystach.
No, palacz też musiał jeść, tak?
Ale Krzysiek, weź spróbuj, no to może szarpniesz, nie wiem.
Ja już tu szarpnąłem to.
Dobra, idzie.
Uważaj na głowę, jak będziesz się podnosił.
Mam.
Wyciągnąłeś to? Co tu za dziad?
Co to jest?
To jest od pieca.
Tak.
Bo to wygląda na piec.
To jest od pieca, na stówę.
Ale to przecież, kurde, albo ten piec rozrąbało i tu wrzuciło, albo ta rura w tą stronę zasuwa do pieca.
Może go... Może być. Zona tu idzie i przy ścianie szła.
No i tam potem ścianą idzie, która ci się nie chciała zawalić.
Tak.
To jest, wygląda jakby to był tutaj, przechodził zawias z klapką jeszcze.
No, tak może być, słyszysz? Młody.
Co, stary?
Ta rura skręcała przy ściance, tak?
No.
I mogła iść przy tamtej ścianie właśnie do pieca, tak?
Jak to rozkopiesz, to będziesz mądrzejszy.
Tak.
Czyli biorąc pod uwagę, że ta ściana się przewróciła i biorąc pod uwagę, że tutaj jeszcze dalej mamy koks, to piec może być tam.
Musimy... Mhm. Może być.
I wtedy urwało to kawałek z tego czegoś i go przerzuciło pod tą ścianę, bo tutaj jest ściana działowa.
Tu mówię, ja bym to marzył naprawdę o tym taśmociągu, tak? Bo
Dobra, słuchaj.
ręczna robota widzisz, jak się kończy.
Dla mnie to jest część pieca.
Poczekaj, sobie zdjątkę zrobię i dam wprost.
Co tam masz?
Tam.
Tam gdzie świecisz. A jest, faktycznie sterczy.
Wiesz, gdzie my się tam wkopaliśmy? Prawie brakuje nam jakichś, ile? Krzychu? 60 cm do posadzki? I nie idzie jej drgnąć.
Tu ma być.
Nie da rady jej ruszyć. Ona jest w coś albo wmurowana, wpuszczona, nie wiem, w
Siema. Powiem ci, fajne kurwa podziemie odkryli chłopaki.
Tak?
betonową posadzkę, albo po prostu jest dołączona do pieca.
A tu nie ma, tak?
Nie, to tu jest
No ale po co to tak głęboko?
Jeszcze raz.
Bo tam był komin, patrz, tam gdzie wisi moja czapka,
No żeby wpierniczamy.
Ale ja pierdolę, kuźwa.
tam jest wyjście do komina.
Techniczny?
No techniczne.
Aha.
Normalnie masz wejście, pomieszczenie jedno, pomieszczenie drugie.
Nie wiem, jakbyś chciał tutaj sobie zdrypnąć, to możesz...
Obiecujące to.
Bo ta dziura jest naprawdę...
A jest jakiś ślad, żeby techników tam był?
A, daleko jeszcze na dół idzie.
Nie, no było, już powycinane wszystko jest.
Ta rura.
Tak?
No. Pozabezpieczone.
No dobra, to podsumujmy dzisiejszy dzień pracy w kotłowni. Michał, najpierw weź może powiedz, ja cię przepraszam, że cię tak przyświecę trochę, ale powiedz, żeby widzowie wiedzieli, co się w ogóle dzisiaj wydarzyło, bo się trochę dzisiaj wydarzyło, no koncepcja się zmieniła, tak?
Zmieniła się koncepcja. Zaczęliśmy szukać w pomieszczeniu, w którym myśleliśmy, że jest piec. Okazało się, że pomieszczenie jest całe wypełnione koksem, czyli koncepcja, że piec stoi właśnie tam, padła. W miejscu, gdzie nie było koksu, doszliśmy do samej posadzki. Czyli stwierdziliśmy, że musi być drugie pomieszczenie przeznaczone do pieca i znaleźliśmy to drugie pomieszczenie. Jest całe zasypane ścianą, która runęła po prostu do środka.
I na dzisiaj chyba będziemy kończyć, bo byliśmy tu z Krzyśkiem w zasadzie cały dzień. Przerzuciliśmy kilka ton tego gruzu, cegieł i wszystkiego. Także myślę, że następnym razem gdzieś posuniemy się dalej. Parę rzeczy wyszło, znaleźliśmy łopatę tego palacza nieszczęsnego. Krzysiek prędzej znalazł uchwyt. Dzisiaj znalazłem dodatkowo tą część, której on szukał prędzej. Jakieś zawiasy od okienka. Najprawdopodobniej.
To klamka.
Przepraszam, klamka. Zawiasy, nie klamka.
Klamka, nawet dwie sztuki z tego co widzę.
Tak, ale tam jeszcze mamy kawałek dalej, też są jeszcze rzeczy. Tutaj wszystkiego. No te podciągi takie.
Mhm.
Tu mamy te oprawki. Tutaj też taki zwijek takich tych kabli, kostek.
Aha.
I gdzieś była płytka, ale chyba już ją zabrali. Ale to Krzysiek znalazł gdzieś obok ze zdobieniami. To najprawdopodobniej jest od bojlera podciąg, który go utrzymywał gdzieś tam w jakiś <clears throat> taki wygięty.
Taki napinacz, nie?
Więc to pewnie podtrzymywało to całe ustrojstwo.
Mhm. A ty mówisz o płytce ceramicznej? Tej, co znalazł podczas tam pozyskiwania belek?
Tak. Tak.
No to już tam ją nagrałem wcześniej.
W zasadzie tutaj nic więcej ciekawego nie mamy.
No dobrze. Ważne, że <laughs> to jeszcze nie koniec walki. <laughs>
Będziemy walczyć do samego końca, bo kto jak nie my.
Naszego bądź, <laughs> jak to w polskim tym filmie było, nie?
Bądź naszego albo
Dobra. Kto tu jeszcze stoi? Kto tu świeci?
Ja się
O, i kto pozdrawia? Relikte der Geschichte, Oktawian.
nic nie widzę, ale nie szkodzi.
To na tyle w dzisiejszym odcinku. Serdecznie zapraszam Was, drodzy widzowie, do subskrybowania tego kanału oraz pozostawienia po sobie śladu pod filmem, dzięki czemu mamy szansę na zwiększenie zasięgów naszych materiałów. Serdeczne pozdrowienia i do zobaczenia wkrótce.